No nasza działalność to rozpoczyna się spotkaniem noworoczno-opłatkowym. Zbieramy się tu w sali teraz nowej, którą nam tu wójt użyczył, tą część po byłej szkole. Później w lutym mamy takie zimowe spotkanie na koniec karnawału, potem mamy Dzień Kobiet, później sobie robimy Dzień Seniora w kwietniu, Dzień Matki w maju, mamy cały rok.
Cały rok kalendarzowy,
Co miesiąc mamy taką uroczystość. No i Dzień Dziecka robimy sobie, no naszym dzieciom tu z Brzozowca w czerwcu. Później mamy takie przygotowania do dożynek. No to zbieramy zboża, robi się wieniec, nie, i się wyjeżdża. A najpierw na gminne, jak się załapiemy na dobre miejsce, jedziemy na powiatowe. Jak w tym roku nawet na wojewódzkie pojechaliśmy.
czyli sukces był.
Tak. I tam jeszcze wyróżnienie dostaliśmy, także rok był dobry. No jest nas tak 30 w tym kole. 30 osób, tak.
30 kobiet, które...
No i są starsze, bo są panie, nasze koło obchodziło 60-lecie 2 lata temu. Jest najstarszym kołem tutaj w gminie. W ogóle, czy mniej więcej, nie? Bo były tylko dwa ostatnie, jak się porozpadały i nasze się utrzymało i 60 lat przetrwało. No lepiej gorzej było, różnie.
Macie panie piękne tutaj pomieszczenia. Jedno tam byliśmy przed chwilą naprzeciwko kościoła, gdzie można robić wesela, prawda?
Tak.
Jakieś większe imprezy, duża sala. I tutaj takie też dosyć duże, można powiedzieć, cały ośrodek, bo jest kilka pomieszczeń. Widać tutaj pracę, rękodzieło, które panie robicie. Bardzo fajne.
Tak. My się tym bawimy po prostu.
Czyli macie lokal, macie chętne osoby do działania. I co wtedy jeszcze by się przydało?
Mamy małe wyposażenie, bo to jest wszystko, wie pan, cały czas się dorabiamy i tym, co zarobimy, coś to wkłada się w to. No a już na nasze rozrywki takich nie ma, żeby gdzieś wyjechać czy coś z tego, nie? Po prostu robimy to na rzecz wsi, dla naszego społeczeństwa, także no, ładujemy akumulator i jeździmy.
Tutaj lokalnego. Proszę powiedzieć, co to są za puchary?
Konferencje zręcznościowe na dożynkach.
A to były na dożynkach zawody, nie?
A dożynki?
Tak, tutaj mamy
Na zawieniec pierwsze miejsce.
Za wieniec dożynkowy. To jest akurat aktualny, 2009 rok.
To jest ten tegoroczny.
O!
I tu mamy w 2006 drugie miejsce w pieczeniu ciasta.
Ciasto.
Jakie ciasto było?
Tort, książka i pokażę, jak trzeba.
Aha.
Zaraz na zdjęciu, tak?
Tak?
Jest na zdjęciu.
Tutaj konkurencja ciast, także drugie miejsce w 2007 roku na powiatowych dożynkach i
Tak samo i to
Aha.
koło reprezentowało także wieś w turnieju wsi. No i dostało pierwsze miejsce.
wygraliśmy ten turniej.
Aha.
<laughs>
Inaczej jesteśmy tutaj dopiero rok. To jest wszystko w tym roku zrobione.
No to widać, że to jest ogrom pracy przez ten rok.
No. Tak, to jest, był remont do marca, nie?
Tyle różnych.
A później tośmy same to już wszystko zrobiły. Oprócz tych takich typowych, budowlanych, remontowych prac, to myśmy nie brały udziału, ale ta reszta to wszystko nasze.
Czyli same panie pracowałyście tutaj? Wystrój cały, te wszystkie rękodzieła całe.
Wystrój, wszystko zrobione, założone.
No i fajnie jest.
<laughs> Wszystko nasze. Tak, no. Uczestniczymy w czym się, to się mówi, z czym kto tam wystąpi, a jest szansa coś, no, zaliczyć, jak to się mówi, dobre miejsce czy coś, to jedziemy.